Witamy w Teletrójce!
Jak wiecie, wielkimi krokami zbliża się Wielkanoc i nasza szkoła również ją obchodzi.
Dzisiaj przeprowadzamy wywiad z Królikiem Wielkanocnym i jego pomocnikiem. Witamy. No, nasze pierwsze pytanie jest takie. Czy lubicie uszczęśliwiać dzieci?
Wiesz co, jakbyśmy tego nie robili, to kto by to robił za nas? Bardzo to lubimy robić. Wiesz co, jesteśmy pionierami w tej wszystkim. Powiem Ci to jeszcze tak. Wiesz co jest najlepsze w tym wszystkim? Że przychodzi pani twoja dyrektor, przychodzą dzieci, rodzice. To jest naprawdę najlepsza nagroda za wszystko. Bardzo lubię uszczęśliwiać.
A co najbardziej lubicie w tym?
Że jak wjeżdżasz na przykład do was na przykład na parking, tak? I widzisz, wow, wchodzi 200 dzieci, no wiesz, to musiałbym te okulary ściągnąć, bo bym ci pokazał, jakie mam oczy zawilgocone, ale nie chcę tego pokazywać. To naprawdę jest coś fajnego. No.
Super. A jak wygląda taki wasz dzień z takiej pracy?
Od początku? Od samego dnia?
Tak.
Na pewno z rana jest, już może teraz nie, ale na początku było dużo stresu. Na pewno Zajączkowi jest ciepło, bo tam ma na pewno 40 stopni, no musimy to jakieś klimatyzację załączyć. Jesteśmy cały dzień na takiej adrenalinie. Potem przychodzi wieczór, to to wszystko spływa i wiesz, po prostu...
Ale pozytywnie.
Ale pozytywnie, dokładnie. No, dzień jest inaczej. Może cały ten dzień nie jest taki ciężki, jak, wiesz co, jak przygotowania przez te 2 tygodnie, wiesz? Ogarnij, poproś kogoś do pomocy, zrób to, brakuje tego, jedź po to, jedź po tamto, tak? Tylko jest fajne to, że ludzie są życzliwi, pomagają. No. I mam nadzieję, że tu, jak widzę tam gdzieś z tyłu młode pokolenia, że też będą w takie coś uczestniczyć, bo nie grywając tego, nas już jest mało. Taki tego. I nie ma śmiania, <laughs> tylko działamy. Jakbyś chciał coś nam pomóc, to jak najbardziej.
Super, bardzo dziękujemy i widzimy się za rok.
Aha, widzimy się do Mikołaja szybciej.
Na festynie.
I na festynie się widzimy. A, widzisz?
Super.
Widzisz? A?
Będziemy czekać na was.
Czyli będziemy robić więcej wywiadów.
Super, dziękujemy.
No, proszę bardzo. Pa!
Jak ja nienawidzę tej Wielkanocy!
Ho, ho! Chodź, poszukajmy jajek.
No dobrze, ja poszukam w dziupli.
Okej, to ja przy dziupli. O nie, katastrofa, katastrofa!
Co wy robicie?
Oddawaj nam nasze jajka!
Nasze jajka!
Nie zasługujecie na jajka i będziecie mnie bić.
Oddaj nam jajka.
Ja ich nie wziąłem wam. Ja je dałem, ale zły czarnomag je ukradł.
Ale dlaczego?
Wiecie, to jest taki mój wróg. A pomożecie mi je odzyskać?
A dostaniemy jajka?
I nawet duże dwa prezenty.
O, tak.
Okej, no to pomożecie?
Tak.
Tak. Okej, no to chodźcie, tamtędy. Dobra, to tutaj.
Gdzie my w ogóle jesteśmy? No właśnie.
Przed zamkiem Czarnomaga.
A co to oznacza?
No, że jesteśmy przed jego domem.
A.
Ojejku! Szybko! Dobra, odleciał już na 100%. To jakby tam wejść? Jakby tam wejść?
Nie wiem.
Cześć!
Hej, pomożecie nam wejść do zamku Czarnomaga?
Oczywiście.
Dziękujemy.
Co to jest?
Okej.
Azor, odwróć uwagę.
Hał, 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 hał. Dobra.
Pauza.
Ale on już tutaj nie przyjdzie, ten głupi pies. Cichutko, cichutko.
Ciekawe, co to jest.
To pewnie od tego głupiego psa.
Ojej!
Ojeju!
Chodźcie, tutaj są jajka.
Okej.
Jajka!
Bierzemy. A teraz chodźmy. Każdy z was może wziąć po dwa jajka.
Dziękujemy. A co z naszymi prezentami?
No, to już je dam.
Jakie ładne!
Oto obiecane prezenty dla ciebie i ciebie.
Wow, dziękujemy!
Proszę.
Uczcimy to?
Tak.
Oczywiście.
Dyskoteka.
Tak. Stop.
Dyskoteka!
Koszyczek z wikliny pełen jest pisanek, a przy nich kurczaczek i z cukru baranek. Przy baranku babka, sól, chleb i wędzonka. Oto wielkanocna, świąteczna święconka. Pisanki, kraszanki, skarby wielkanocne, pięknie ozdobione, ale niezbyt mocne. Pisanki, kraszanki, całe w ornamentach uświetniły nasze wielkanocne święta.
Z okazji zbliżających się świąt wielkanocnych dyrekcja, pracownicy i uczniowie
Życzą zdrowych, pogodnych i spędzonych z najbliższymi świąt. Oby żaden czarnomag nie zakłócił wielkanocnego spokoju.
Jeszcze raz.
Wesołych świąt!